Umowa podpisana i można zaczynać. W tym roku ruszy przetarg, a rozpoczęcie budowy zaplanowano na dwa tysiące osiemnasty rok. W Katowicach w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus powstanie pięćset mieszkań na Mrówczej Górce w Nikiszowcu. Działka o powierzchni pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych w najbliższych latach zapełni się lokalami w przystępnych cenach.
W nasyceniu aglomeracyjnym, gdzie mamy tereny w, w ścisłej zabudowie, ale mamy też tereny, które mają swoją historyczny wymiar w dobrej takiej perspektywie urbanistycznej i kontynuacja budownictwa w tej przestrzeni, która jest dobrze zagospodarowana, dobrze zaplanowana, e, która była zaplanowana jeszcze w okresie międzywojennym, a po latach, e, e, okresie, który był ustrojem czterdzieści pięć, tam dziewięćdziesiąt, niekoniecznie planowano urbanistycznie, bardziej poszło w inne rozwiązania, e, nie takie jak prezentowało dzisiaj i pan architekt urbanista Konior i prezydent mówił, że szukano miejsca, które jest kontynuacją dobrze zaplanowanej przestrzeni, miejskiej przestrzeni. I myślę, że patrząc na nasze miasta w tej naszej aglomeracji, to możemy zauważyć na Śląsku, że mamy jakby taki brak kontynuacji. Wreszcie pojawia się program, który może być odpowiedzią, jak będzie to dobrze urbanistycznie zaplanowane, odpowiedzią na te możliwości, potencjał, który występuje w naszym województwie śląskim. On oczywiście specyficzny przez nagromadzenie tych miast wokół siebie, ale też z drugiej strony coś, co, z czego ja się bardzo cieszę, że powracamy w Polsce do rozmowy nad zagospodarowaniem przestrzeni, a nie dzielimy, nie szatkujemy, tak jak to deweloperzy robią. Oczywiście oni patrzą na zyski, tu nie można mieć pretensji. Stąd ja myślę, że ważne, żeby władze miejskie, władze rządowe, mając pewną wizję, ściągały partnerów do tego, abyśmy głębiej planowali właśnie budownictwo mieszkaniowe.
Spółka B G K Nieruchomości podpisała umowę inwestycyjną z Katowickim Towarzystwem Budownictwa Społecznego. W podpisanym porozumieniu miasto zobowiązało się do wybudowania ogólnodostępnej drogi, która połączy ulicę Szopienicką z ulicą Gospodarczą, w której skład wchodzić będą chodniki, ścieżka rowerowa, odwodnienie i oświetlenie. Powstał już plan urbanistyczny Mrówczej Górki. Mieszkania mają tworzyć duży trójkąt.